Cześć, melduję się ponownie. Jak obiecałem, następny filmik. I dzisiaj, dzisiaj będzie moje pierwsze rozpakowanko. Zdecydowałem się również robić rozpakowania. Także zobaczymy, co doszło. Pozamawiałem sporo rzeczy, ale sam nie wiem dokładnie, co jest w której paczce, ponieważ zamówiłem z tej samej firmy po kilka razy. Paczki jeszcze są w drodze. Także zaczynamy. Pierwsza paczuszka. Zobaczymy, już widzę. Gazety niemieckie. Rachunek. Paczuszka na bok. Możemy poczytać. Milion Zuschus. <laughs> Te miliony rozdają na prawo i na lewo. Oj proszę, jaka wielka gazeta, a jaka mała paczka. Zobaczymy, co w środeczku. Która albo które z monet dotarły. Zapakowane dość starannie, pomimo tej gazety. Cóż mamy tutaj? A no tak. Mamy Johna. John Wayne. Zamówiony po starych cenach jeszcze. Fajnie. Cztery sztuki Johna dotarło do mnie. Dobra, mamy Johna na boku. Następna paczuszka. Może weźmiemy tą mniejszą. Zobaczymy, co tutaj. Tak patrzę, jak się do tego dobrać. A, już mamy. Ok.
O, już całkiem, całkiem. Coś już wypadło. Pięknie. Paczuszka na bok. Kartoniki. Może ktoś... O proszę, jedzenie dla kota. Ale to nie to. O proszę, jak ładnie było włożone. Udało mi się kupić dwuuncjową mysz Lunara za sumę czterdzieści siedem euro. Myślę, że to jest super cena. Proszę bardzo, jest oryginalnie zafoliowana. Nie oryginalnie, ale przez byłego właściciela. O. Także nie będę, wszyscy to znamy. Jest to dwuuncjówka, czterdzieści siedem euro. Cena bardzo sympatyczna. Zobaczymy, czy dozbieram jeszcze, chociaż nie chciałem te wszystkie do końca. Ok, myszka. Zabieramy się na, za jeszcze większą. Tu jak pięknie zapakowana, jak prezencik. Ale prezencik to żaden nie był. Tylko trzeba za to zapłacić. Było. Ale bardzo fajnie, estetycznie. Proszę bardzo. Tu jeszcze taśma. Spróbujemy to otworzyć. No tak, jak zwykle. Chrupki tak zwane. Rachunki. O, i to jest wszystko. Ok. No, tu powinno być coś większego, o ile się nie mylę. Czy może poprawię ten telefon? O tak, może bardziej. O.
No i mamy Mayflower w prufie. No to fajnie wygląda. Jest w kapslu z certyfikatem. Była kupiona pół godziny po ukazaniu się. Proszę bardzo. Piękne lustro. Jedna uncjówka w prufie. No, pięknie. Ok. Odłożymy to sobie. Ale mamy coś jeszcze. Mamy tu coś jeszcze. Jest to oczywiście pięć uncji w prufie Mayflower. Jak pamiętacie, tym okrętem płynęli ojcowie pielgrzymi do Ameryki. Ależ tu jest piękna torba. Proszę. Trudno to wyjąć. Mayflower. Tak. No i mamy pięć uncji. pięć uncji Mayflowera. Jedna uncja, pięć uncji. Jest to moja trzecia pięciouncjówka. Jeśli ktoś pamięta, także z marynistyki miałem zemstę królowej Anny. No i z tego roku tak, także Blackbird. Także mam trzy pięciouncjówki do tej pory.
Które w ogóle kiedyś nie zamierzałem wchodzić, ale są piękne. Tu możemy, tu już widać szczegóły. Naprawdę myślę, że moneta warta swych pieniędzy. Zresztą cena zaczyna rosnąć. Dobra, zabieramy się za paczuszkę następną, ostatnią na ten moment, na dzisiaj. Ale już mówię, że jest ciężka, także pewnie coś tam będzie dużego albo duża ilość. No i proszę, cukiereczki. Rzucam żonie, żeby może się poczęstowała. Żelki, tak. O, tu mamy coś więcej. Wow. Tu jest doza, dawka. Rachunek. Ok. Wszystko wyjęte. Także mamy pięć uncji, dwie uncje, Johnny Wayne i Mayflower w prufie. Wyciągamy. O, no proszę. I tutaj mamy, dojechała pozostałość Blackbird z serii Black Flag z tegoż roku. Zamówiłem tego dużą ilość, także dotarła, jak widzę, reszta. Kilka tup, można powiedzieć. I jeszcze jakieś tutaj w środeczku. O, o. Aha. No, jeszcze dalej. John Wayne. Raz, dwa, trzy. Trzy Johny dokładamy.
I tu mamy jeszcze John Wayne, następne trzy. Czyli sumując, Johna Wayne'a mamy w tej chwili pięć, dziesięć sztuk. Mayflower w prufie, pięć uncji, dwie uncje myszki i Blackbird trzy, sześć, dziewięć, dwanaście i dwanaście, czyli dwadzieścia cztery sztuki Blackbirda z tego roku. Przypominam, pierwsza cena jego była dwadzieścia osiem dwadzieścia. W tej chwili waha się pięćdziesiąt euro. Także myślę, że zakup zrobiłem dobry. Napiszcie, co o tym sądzicie. Czy dobrze zrobiłem, czy nie. Co o tym myślicie. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu.